Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8. Sponsorem programu jest producent optyki myśliwskiej firma Swarovski Optik. Sponsorem programu jest firma Rovince, producent ubrań antykleszczowych.
Umówiłem się dzisiaj tutaj z Jarkiem Kowalskim, ale jeszcze go nie ma. Chyba zew natury gdzieś go zatrzymał. Pytanie, gdzie on może... O, czekajcie. Co to za drzewo tam się tak rusza? A nie. To redaktor. Dawaj, dawaj, Jarku. Coś ty tam szukał w tym.
Przemek, ja muszę ci powiedzieć, bo słyszałem, że mówiłeś, że się spóźniłem. Niestety, kolego, ja byłem dużo, dużo wcześniej przed tobą.
Rozumiem, że poszedłeś coś tam sprawdzić.
No znasz mnie. Ja mam we mnie jest ten zew natury, ja muszę, bo nie byłbym sobą.
No widziałem, no myślałem, że jakiś kolos idzie, bo te drzewa tak mi się tam trzęsły, mówię.
Albo czemchający się rogacz.
Nie no, to bym cię nie posądzał. Postanowiliśmy dzisiaj z Jarkiem spotkać się w tych pięknych okolicznościach przyrody, ze względu na to, że mamy wiosnę, tak?
No taki czas wyjątkowo bardzo.
Co zaraz się zaczyna?
Sezon polowania na rogacze.
Ach, więc musimy ich trochę popodglądać, a że jest wieczór, po deszczu, który padał do południa, jest wilgotno, zrobiło się ciepło, więc jest duża szansa, że te rogacze gdzieś tam nam.
Powychodzą. Tym bardziej, że musimy wspomnieć o ważnej rzeczy, że mamy do czynienia ze świeżą stołówką, tak? Świeża trawka soczysta, nawilżona wiosennym deszczykiem.
Ale o tym wszystkim dowiecie się już za chwilę, kiedy przejdziemy dalej szukać naszych rogaczy. A teraz co? Witamy Was w kolejnym odcinku Darz Bór.
Darz Bór!
Dzisiaj panowie redaktorzy oprócz rozglądania się za rogaczami będą szukać także innych mieszkańców łąk i lasów, tych bardzo małych, no i niestety niebezpiecznych. Postarają się także obalić kilka mitów związanych z ich funkcjonowaniem w przyrodzie, podpowiedzą, jak się przed nimi ochronić i co zrobić, gdy jednak wejdziemy z nimi w interakcję. Oczywiście nie zabraknie też odrobiny adrenaliny związanej z prawdziwym polowaniem. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wszystko się skończy, musicie zostać z nami przez najbliższe prawie pół godziny.
Wiosna to jest taki bardzo trudny czas na polowanie na rogacze, a zarazem bardzo odpowiedzialny, dlatego że musimy z łowiska usunąć tylko pewnego rodzaju rogacze. Jeszcze nie powiemy, o jakie chodzi, natomiast tutaj myśliwy ponosi bardzo dużą odpowiedzialność za to, co się stanie, dlatego że te rogacze, które zostaną, będą brały udział w rui i po prostu one będą kryły sarny, kozy, po to, że po prostu były mocne następne pokolenie.
Czyli tak jak każdemu dobremu gospodarzowi, no zależy nam, żeby zostawić te osobniki najbardziej urodziwe, najbardziej silne.
Zgadza się. Jarku, to cóż, może ruszymy na spacer, przejdziemy, pooglądamy sobie, a jak będzie chwila, coś zobaczymy ciekawego, to będziemy komentowali to, co się dzieje.
Będziemy opowiadać, tak, dokładnie.
Tylko zobacz, ile tego już tałatajstwa, jak ja to mówię, lata wokół nas.
Insektomania to jest.
Tak właśnie.
Ale wiesz co, ciekawostka jest taka, ja nie wiem jak ty, ale zawsze na wiosnę, jak przychodzi ten taki szczególny czas, no takie natchnienie do życia ogólnie rzecz biorąc, ten pierwszy komar, który mnie ukąsi, to wręcz powiem, że ja nawet jestem z tego tytułu zadowolony, bo to obwieszcza tylko, że będzie ciepło, jest życie, tętni ogólnie, no super, nie? Ale to tylko pierwszy komar.
Naprawdę. Tak, tak, naprawdę widać, że w nim tkwi ten zew natury. Ja nienawidzę komarów, nie lubię krwiopijców.
Ale tego pierwszego...
Żadnych, nawet pierwszego. Także wybaczcie,
No to cóż, nie pozostaje nam nic innego, tylko ruszamy, Przemek.
ale ja sobie poradzę z tym jakoś inaczej.
A ja tobie zdradzę później tajemnicę, co trzeba zrobić, żeby nie nosić wszystkich tych buteleczek.
Wiesz co, są skuteczne i ja się tego będę trzymał.
Okej, ponegocjujemy później.
Okej.
To ruszajmy.
No i poszli szukać przygody i tych pierwszych w tym sezonie rogaczy. Łąki pośród lasów, kępy drzew, mniejsze albo większe zagajniki to tereny, na których można spotkać sarny. Poruszając się, warto cały czas być czujnym, bo nigdy nie wiadomo, czy przypadkiem gdzieś w trawie lub na brzegu lasu nasz wymarzony rogacz nie ucina sobie małej drzemki. Dobra lornetka i dokładne lustrowanie terenu to naprawdę podstawa na takim polowaniu. Czasem, aby wrażeń było jeszcze więcej, przydaje się także nos.
Przemek, Przemek.
No, co tam?
Czujesz to?
Co tam? No pachnie, pachnie ładnie.
Pachnie? To jest niesamowity zapach. A co to jest?
No, chyba czeremcha.
Tak jest.
Tylko słuchaj, tak pod te drzewa lubisz takie liściaste włazić, a to na wiosnę to wiesz, my jesteśmy na polowaniu, a tu na nas coś może zapolować. Wiesz, że tak naprawdę na wiosnę to myśliwy.
Staje się obiektem zainteresowania drugiego myśliwego. Mamy na myśli
Kleszcze.
To są te wampiry, które tak naprawdę chyba każdy z nas zna.
No i teraz już chyba wiesz, dlaczego się wypsikałem.
No wiem, ale ja bym negocjował tutaj z tobą i polemizował, ponieważ ty masz pełne kieszenie butelek, buteleczek, sztyftów, aerozoli, no co to na kiju?
Ale to ja ci wytłumaczę.
A ja nie mam nic. I zgadnij dlaczego. I kleszczy się też nie obawiam.
Co, zaszczepiłeś się przeciwko jakiejś tam rzeczy?
Niekoniecznie, może dalej zgaduj.
Wiesz co, może chodźmy dalej, zobaczyć co ten, jak wyjdziemy, a po drodze ja przemyślę tą sprawę.
Wszystko ci wyjaśnię. Ale zapach jest przedni.
Ach, ten Jarek jakiś taki tajemniczy. Ciekawe, co tym razem wymyślił.
Przy okazji, skoro zaczęliśmy rozmowę na temat kleszcza, chciałbym taką wątpliwość, bo generalnie bardzo często mówi się, że kleszcze są owadami, co jest absolutną nieprawdą. Bo kleszcze to są pajęczaki z podgromady roztoczy. I taka jest ciekawostka. A wszyscy twierdzą, że to są owady. Niestety nie. Znaczy, nie wiem, czy niestety. Po prostu nie są.
Najstarsze znane szczątki kleszczy znalezione zostały w bursztynie i pochodzą sprzed około 99 milionów lat. Z kredy. Należą do dwóch wymarłych rodzajów. Wszystkie pozostałe kopalne kleszcze, również kredowe, przypisane są do rodzajów współczesnych. Nie jest jasne, kiedy i na jakim kontynencie kleszcze wyewoluowały. Wiadomo za to, że zawsze potrzebowały do życia krwi innych stworzeń.
Zauważyłem, że masz w takim jaskrawym kolorze czapkę, a mówi się, no zresztą bardzo często słyszę wśród znajomych, że właśnie te pajęczaki nasze, no ciągną właśnie do tego typu jaskrawych kolorów, to prawda?
No broń Boże. Kleszcze tak naprawdę mogą mieć jakieś fotoreceptory, ale tak naprawdę one nie rozpoznają człowieka, ani swojej ofiary po tym, znaczy używając wzroku, tak jakby w cudzysłowie to wziąć, bo one nie widzą, tak? Natomiast są wrażliwe na zapach, tak? Na obecność dwutlenku węgla, na pot ludzki, na inne rzeczy, tak?
A co najważniejsze, przepraszam Przemek, co najważniejsze, na ciepło. Są tak wyostrzone zmysły, reagują na nawet najmniejsze zmiany ciepła. Jeszcze mam jedno pytanie, bo mówi się, że te, no nie wiem, że te kleszcze spadają z jasnego nieba, że one mieszkają gdzieś na czubku drzew.
Kleszcze generalnie rzecz biorąc żyją głównie na ziemi, na trawach. Chwytają się swoich ofiar, kiedy przechodzą koło nich, tak? Także jest tak, że te kleszcze są wszędzie wkoło nas.
Należy zaznaczyć, Przemek, że to jest bardzo cierpliwy przeciwnik. One trzymają się tych gałązek i czekają na ofiarę. Mogą czekać dzień, mogą czekać tydzień, a nawet miesiąc.
Słuchaj, gadu, gadu, ale tam musimy podejść bliżej, bo znowu widzę, że gdzieś tam coś się za naszym operatorem porusza, więc podejdźmy bliżej i poszukajmy tego rogacza.
A chłop ślipki rwie.
Rekonesans w łowisku jest bardzo ważną rzeczą. Niemniej ważne jest to, by w czasie naszego spaceru nie dać się upolować małym krwiopijcom, gdyż są one dla nas bardzo niebezpieczne. W końcu pobyt w łowisku ma być dla nas przyjemnością i przygodą.
Przemek został gdzieś w tyle. Ja postanowiłem odwiedzić naszego przyjaciela. Rogaczyk stosunkowo nie stary, młody widłaczek, ale ileż przyjemności, jak uda się podejść i poobserwować go z bliska.
Dobra kondycja, wygląd sylwetki i poroża potwierdzają, że w przyszłości jego potomstwo również może być całkiem mocnym rogaczem lub dorodną kozą. A więc zostawiamy go w spokoju i idziemy szukać dalej.
Ty gdzie żeś zginął? Chwilę cię spuścić z oczu i już gdzieś zniknąłeś.
Wiesz co, byłem odwiedzić naszego kolegę, którego widzieliśmy, no bardzo, bardzo przyzwoity, duży przystojniak.
Słuchaj, ja tymczasem tutaj też z tętniącym życiem się musiałem zadawać, bo tych meszków i komarów wokół mnie nazbierało się cała masa. Na szczęście popsikałem się pewnymi preparatami i tylko latają wkoło mnie i denerwują,
Ale ja zauważyłem w ogóle, Przemek, ja zauważyłem w ogóle, że ty już co najmniej tak około litra wywaliłeś tych preparatów na siebie.
bzycząc wkoło ucha. Przestań, żadnego litra.
Ale zobacz, w dalszym ciągu narzekasz. Ja nie wywaliłem ani maksymalnie żadnej kropelki i nic kompletnie się nie dzieje. Tajemnica tkwi.
No, w czym?
No ty dobrze wiesz w czym, bo dobrze znasz.
W ubraniu.
W ubraniu. A co w tym ubraniu takiego jest ciekawego?
No okej.
Jak myślisz?
Słuchaj, no z tego co dowiedziałem się, to firma produkująca te ubrania ma kontakty z wojskiem.
Tak jest. I to był absolutny początek tego projektu, tego pomysłu.
Wojsko, a zwłaszcza Amerykanie, stworzyli kiedyś taki środek, który miał odstraszać. W ogóle tak, pierwszym środkiem, który już zaczęli oni używać, to był DEET. Taki DEET.
DEET.
Taki bardzo znany środek, który znajduje się w większości różnego rodzaju
Już się zaczyna.
właśnie tego typu psikaczy, których mam tutaj powiedzmy kilka. Tak naprawdę ten środek odpowiada za to, że stajemy się poniekąd niewidoczni dla wszystkich pajęczaków, dla komarów, dla meszchów, dla niektórych much.
Ale mimo wszystko jest jeden kłopot w tym całej akcji, w tej całej sytuacji. Wiesz jaki? Taki, że musisz tak, masz wypełnione kieszenie po brzegi butelkami. To jest po pierwsze. Po drugie, co jakiś czas musisz odświeżać, że tak powiem, ten zapach, no nazwijmy to umownie zapach, tak, odstraszacz. No i tyle. A ja ubieram, ale poczekaj, poczekaj Przemek. Ja ubieram ubranko i generalnie jestem bezpieczny.
Okej.
Powiem Ci więcej, te ubranie jest tak skonstruowane, technologia kosmiczna w końcu jest tam, wiadomo. To ubranie jest tak skonstruowane, tak zaprojektowane, że wytrzymuje do 100 prań. Czy ty sobie zdajesz sprawę, 100 prań, tak? No to tak praktycznie no, starczy na wiele, wiele lat, uczciwie rzecz mówiąc.
Należy jednak zachować rygorystycznie przestrzegać jednej zasady. Takie ubrania nie wolno poddawać praniom chemicznym. I to jest tyle. I zobacz, kieszenie puste, swobodne ruchy. Ale wiesz co, ja mam propozycję, my się przejdźmy jeszcze kawałek, ale ja chciałbym przetestować to ubranie.
Słuchaj, boję się jednej rzeczy, bo powiedziałeś mi, że kieszenie puste, a to ze względu na to, że może to ubranie strasznie dużo kosztuje.
No właśnie o to chodzi, że nie. Wystarczy się, dzisiaj generalnie na rynku jest tyle tej odzieży, tak jest rozwinięta technologia, jest tyle firm, które zajmują się sprzedażą. To jest akurat ubranie firmy Rovince. Polecam, absolutnie nie ma mowy o drożyźnie. Ale z drugiej strony, czy my możemy przeliczać nasze zdrowie na pieniądze?
Dobrze, idźmy poszukać jeszcze tam darów natury za tymi krzaczkami, a będąc tam gdzieś pod tymi drzewami, zobacz, tam są trawy, takie maliny, jeżyny.
Spróbujemy znaleźć tych kolegów.
Spróbujemy znaleźć paru tych kolesi, bo mam pewien specjalny chwytak do nich.
Jestem ciekaw, bardzo chętny.
Także zobaczysz.
Rozwój przemysłu i badania naukowe dają nam dziś troszkę możliwości ochrony przed małymi krwiopijcami. Dzięki temu, że na rynku znajduje się cała masa preparatów zawierających różne chemiczne środki odstraszające, jak wspomniany wcześniej DEET, czyli dietyltoluamid, ikardynę, czy też IR3535, możemy czuć się trochę bezpieczniej. Trzeba jednak pamiętać, że każdy środek chemiczny nie pozostaje bez wpływu na nasze zdrowie. A już na pewno należy dbać o to, by nasze dzieci chronić przed środkami zawierającymi stężenia tych substancji dopuszczone przez specjalne ośrodki badawcze.
Zaraz ci, Jarku, pokażę niespodziankę. To jest dobre miejsce do tego, żeby poszukać tych kleszczy. Wiesz dlaczego? Gdzie kleszcze najczęściej bytują?
No w trawach, tak już stwierdziliśmy, krzewach, pod drzewami.
Na brzegu takich liściastych różnych areałów, tam gdzie jest trochę wilgotno, trochę ciepło, osłonięte od wiatru.
Tak jest, tak, tak. No wilgotno jest wszędzie, także.
No a zobacz, a ja mam tutaj dzisiaj,
Przemek, no ja, czekaj, czekaj, bo ja rozumiem, że jest późno, ale chyba nie sugeruję, że idziemy spać. Ścielisz czy co?
spać z tobą na pewno nie będę, ale słuchaj, zobacz. Zasielimy.
Albo się poddajemy.
Nie, nie poddajemy się, spróbujemy złapać te kleszcze, słuchaj.
Przemek postanowił zapolować na te małe pajęczaki, wykorzystując znajomość ich budowy. Na odnóżach posiadają haczykowate zakończenia, ułatwiające im złapanie się swojej ofiary, więc bawełniany biały kawałek materiału powinien sprawdzić się doskonale. Ciekawe, czy długo trzeba będzie czekać na efekty? Gdy Przemek czesał trawę, Jarek przeczesywał lornetką teren.
Słuchajcie, to jest niesamowite. Przemek jest zajęty poszukiwaniem kleszczy, ja natomiast sobie lustruję teren. I co się okazuje? Przed chwilą tam, gdzie oglądałem rogacza, no nic nie było. Rogacz się spłoszył, uciekł, łąka pusta. Teraz dosłownie minęło pół godziny, już stoją dwie sztuki. To jest dowód na to, jak zwierzyna potrafi się pięknie kamuflować, nawet przy takiej niskiej roślinności. Nie dajcie się zwieść, one zawsze tutaj są.
Jarek, ty tam patrzysz, a wypatrujesz, a ja już upolowałem.
Chwal się, przyjacielu.
Słuchaj, no nie ma się czym co chwalić, bo tak naprawdę przeszedłem przez kilka minut i zobacz, jest jeden, uważaj, jest dwa, jest trzy, jest cztery, tu jest pięć i tak naprawdę na jednym malutkim kawałeczku, tak?
A, są. Widzę, widzę. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, no niesamowite.
A zobacz, jak tylko odkrywamy dalej, to są kolejne.
Ty, ale zobacz, życie tętni, nie?
Wielkość złapanych przez Przemka kleszczy świadczy tylko o tym, że będąc na łące, polu czy też w lesie, może przyczepić się do nas ich naprawdę sporo, a my nie będziemy mieć na początku świadomości ich obecności. Dobrą praktyką jest to, by za każdym razem, gdy wrócimy do domu, dokładnie obejrzeć swoje ciało, wziąć prysznic, by maksymalnie zminimalizować ryzyko, że jakiś nieproszony gość znajduje się na naszym ciele. A wszystko to ze względu na konsekwencje, jakie są związane z ugryzieniem przez kleszcza.
Wiesz co, to ja mam propozycję. Zróbmy jakiś mały test, no bo skoro to są takie, no, niewdzięczne istoty, potraktujmy je tym moim ubraniem, potraktujmy preparatem?
A może najpierw zobaczymy, jak działa taki preparat, który ja mam.
No dobra, okej.
Pierwsze testy postanowiliśmy wykonać używając środka zawierającego 30% stężenia DIT-u.
To co, Przemek, ładuj odłamkowym aerozolem 30.
Słuchaj, najpierw tak, na palca.
Zobacz, patrz, wygląda, jakby trafił na ścianę dosłownie, widzisz? Patrz, zatrzymało go.
Odwraca się i zaczyna. Szedł do twojego palca, bo czuł ciepło i że tam jest skóra, w którą można się wkręcić.
No i zobacz, odwrót, odwrót.
A potem prześcieradle.
No i co? No i ucieka, nie?
No.
Okej.
Słuchaj, a teraz weźmiemy, zobacz, w innym miejscu i weźmiemy tą 50.
Czekaj, weźmiemy drugiego. 50.
Przecież jak na 30 już reaguje.
No ale czekaj, no dla zasady sprawdźmy, nie? Skoro opowiadamy o tych środkach, to sprawdźmy.
50% roztwór zadziała również skutecznie i zdecydowanie spowolnił ruchy pajęczaka. Niestety trzeba podkreślić, że działanie tego środka to głównie maskowanie naszego zapachu i nas samych. Siła, z jaką jesteśmy chronieni, z czasem maleje i co jakiś czas powinniśmy ponownie zaaplikować środek, by jego działanie się utrzymywało. A jak wygląda sprawa z tajemniczym ubraniem Jarka?
Ja chciałbym przetestować to ubranie, skoro tak się nim chwalę, tak wierzę w jego skuteczność, no to sprawdźmy po prostu.
Dobra, poczekaj. Dobra, mam tutaj jednego, poczekaj, taki drobniutki. Ja go na twoje ramię tutaj. O właśnie, ja sobie tam...
No to musisz ty mi opowiadać, co on tam wyczynia, bo ja nie widzę.
Słuchaj, no więc... Na razie to on przyspieszenia takiego dostał i zaczyna coraz szybciej chodzić. I powoli przebija tymi swoimi nóżkami do góry, wywija się na boki, tak jakby go...
Czyli tutaj się potwierdza to, że paraliżuje jego układ nerwowy. No bo tak się zachowuje.
Tak, no bo on się bardzo dziwnie zachowuje.
No.
Czyli co, nie w głowie mu teraz moja krew.
A poczekaj, a dawaj jeszcze tutaj na tego miśka takiego, bo jestem ciekaw, czy na czym...
Na pola tutaj bezpośrednio, nie?
Tak, właśnie. O, czekaj, tutaj mam. Dobra, dawaj.
A tamten jak?
No, a tamten już tak jakby leżał. Czekaj. O, masz tu jednego.
Ale grzeje, faktycznie, ty.
Na takich tych.
I to się potwierdza, zobacz, dosłownie dostaje paraliżu, widzisz?
No czekaj, jeszcze jednego. O, tu mam jeszcze jednego. To było...
Co ty tak mnie częstujesz tymi, kurde, niespodziankami?
Jak takie dobre te. I teraz dwa poobserwujemy.
Widać dokładnie, że pajęczak umieszczony na ubraniu Jarka zachowuje się nienaturalnie. Po kilku sekundach traci zdolność normalnego poruszania się i wywraca na grzbiet. Następuje paraliż i śmierć, a więc ubranko działa.
Wszystkie środki, czy chemiczne, czy ubrania, czy jakieś specjalne ubrania, które są specjalnie tkane i mają zabezpieczać nas przed właśnie kleszczami, to jest dla nas coś bardzo ważnego. A to dlatego, że nie powiedzieliśmy o tym, że kleszcze roznoszą bardzo ciężkie choroby, tak? Trudne do wyleczenia. Jedną z nich jest borelioza, inną jest odkleszczowe zapalenie opon mózgowych, na które można się zaszczepić, natomiast na boreliozę no nie można się zaszczepić.
Kleszczowe zapalenie mózgu.
Tutaj działamy tylko prewencyjnie, a jeśli już stwierdzimy u siebie no, objawy, czyli na przykład po ugryzieniu kleszcza znajdziemy rumień, będziemy czuli się gorzej, mieli podwyższoną temperaturę, to tak naprawdę nawet już nie musimy poddawać się jakimś dodatkowym badaniom, tylko od razu zmusić lekarza do tego, aby zastosował wobec nas antybiotykoterapię. Warto zgłosić się do ośrodków, które leczą boreliozę, czy też odkleszczowe zapalenie mózgu, opon mózgowych, przepraszam.
Tak.
I tam są specjaliści, którzy na pewno nam pomogą. Tak? Dzisiaj już nikt tego nie bagatelizuje, bo zachorowań na te wszystkie choroby odkleszczowe, zwłaszcza na boreliozę, jest coraz więcej.
Z roku na rok jest coraz więcej.
Jeszcze kilka lat temu to było 7 tysięcy, a w ubiegłym roku to już było 2 razy tyle, tak?
Dlatego Przemek, no może, bo my moglibyśmy tutaj odpowiadać sobie do rana tak naprawdę w tym temacie. Natomiast ja osobiście, słuchajcie moi drodzy, ja serdecznie zachęcam do korzystania dokładnie z tych nowych technologii, z nowej odzieży myśliwskiej. Jeżeli chcemy uprawiać swoją pasję, cieszyć się tym środowiskiem naturalnym, tym pięknem, które nas otacza, bez żadnych konsekwencji, bo tak jak powiedział Przemek wcześniej, no konsekwencje mogą być długoterminowe i naprawdę uciążliwe dla nas. Zainwestujcie w siebie, bo warto, uważam, no i jest taka konieczność dzisiaj.
Teraz, w związku z tym, iż wieczór się kończy, czas dokończyć polowanie.
No i idziemy poszukać, pooglądać rogacze, a jak trafimy dziczka, to będzie dobrze.
Dokładnie.
Gdy zaczęło się już ściemniać, w oddali Jarek zauważył pośród traw ruch. Wataha dzików właśnie wyruszała na żerowisko. Na że panowie wcześniej ustalili, że kto pierwszy wypatrzy zwierzynę, będzie miał pierwszeństwo w podchodzie. Szczęśliwy, podekscytowany redaktor Jarek pędem ruszył w ich kierunku.
Dobra, ja ruszam, bo szkoda czasu.
Dobra, ja jestem tutaj.
Okej.
Jarek sobie zażyczył dzika, to go ma. Ja poczekam na niego, a jeśli coś wyjdzie gdzieś tutaj w okolicy, to ja się tym zaopiekuję. Mam nadzieję, że uda mu się pozyskać tego dzika, aby dzisiejszy program zakończył się naprawdę dobrym polowaniem.
Jarek kroczek za kroczkiem zbliża się do poruszającej się watachy. Postanowił podchodzić je tak, by przeciąć ich kierunek marszu. Taktyka ryzykowna, gdyż boczny wiatr może zdradzić jego położenie. Dodatkowo podmokła bagnista łąka utrudnia ciche skradanie się, ale Jarek cały czas prze do przodu. Nagle dziki dostają wiatru i sytuacja robi się napięta. Dokąd uciekną? Na szczęście podbiegają kilka metrów i dalej idą w pierwotnie obranym kierunku. Jarek stale obserwuje watachę, by znaleźć właściwego przelatka. Sprawa nie jest prosta, gdyż pośród traw widać sporo małych pasiaków, które mogą być prowadzone nawet przez bardzo małe lożki. Dziki są już naprawdę bardzo blisko i zaraz dostaną silnego od wiatru, który je skutecznie przepłoszy. Jarek rozkłada pastorał. Emocje rosną. Po strzale cała wataha ucieka. Na miejscu pozostaje tylko jedna pozyskana przez Jarka sztuka. Doskonałe podejście i perfekcyjny strzał.
Słuchajcie, udało się podejść dziczki. Teraz idziemy zobaczyć efekt naszego strzału. Zapraszam. Ostatni kęs. Pieczęć. I oddajemy cześć zdobytej duszy, upolowanej zwierzyny. Dziękuję, święty Hubercie.